Zawsze warto wychodzić na świeże powietrze. To jest zdrowe, to jest potrzebne, to jest przyjemne. Tylko czasem, jak jest taka wielka wichura, może jednak lepiej zostać w domu?
Gdy w czas zamieci słonko nie świeci, wiadomo komu najlepiej w domu. Lecz cóż Jagusi słowa mamusi, że o tej porze źle jest na dworze. O nic nie pyta. Parasol chwyta, chyłkiem wychodzi, po wodzie brodzi, a tam kałuże małe i duże i mokro wszędzie. Oj, co to będzie? Wtem wiatr nadleci, słuchajcie dzieci, rzecz sprawiedliwa wnet ją porywa. Jagusia krzyczy, to się nie liczy. Wiatr bez pamięci ciągle nią kręci, niosąc daleko nad lasem, rzeką hen, świat szeroki tam, gdzie obłoki. Patrzajcież dzieci, Jagusia leci, parasol trzyma, a wiatr ją dyma. Gdy na dzień drugi ustały strugi, płacze mamusia. Gdzie jest Jagusia? Przez dzień ją cały sługi szukały, daremne żale, nie wróci wcale. Wiedzcież to dzieci, już nie nadleci, szukano wszędzie, już jej nie będzie. Widzisz, Jagusiu, psotna dziewusiu, smutna twa dola i parasola.